Kiedy został założony Wojcieszów, nie można stwierdzić z całą pewnością. W okresie pomiędzy dziesiątym a dwunastym wiekiem Słowianie zaczęli zasiedlać tereny wzdłuż biegu Kaczawy i to oni najprawdopodobniej założyli tutaj pierwszą osadę. Podanie mówi, że w kościele katolickim znajdował się kiedyś kamień z wyrytą datą tysiąc sto jeden. Ma to być data powstania kościoła w Wojcieszowie. Pierwsza dokumentalna wzmianka o istnieniu wsi Wojcieszów pochodzi z roku tysiąc dwieście sześćdziesiątego ósmego. Na przestrzeni swoich dziejów majątek wojcieszowski należał do rodów Redernów, Stumpel i Zydlic. W tym czasie wieś nosiła niemiecką nazwę Kaufung. Prawa miejskie otrzymał Wojcieszów dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. W tysiąc trzysta sześćdziesiątym siódmym roku w Wojcieszowie znajdował się już dwór obronny z dwoma wieżami otoczony kamiennym murem, fosą i bramą z mostem zwodzonym. O założeniu Wojcieszowa mówi legenda. Według niej namiestnik Bolesława Krzywoustego na Dolnym Śląsku, Piotr Włost, herbu Łabędź, wysłał nad Kaczawę grupę księży i mnichów, by nawrócić na wiarę katolicką resztki pogan. Do obrony tej wyprawy wyznaczył rycerza Wojciesza Paszowica, dodając mu czterdziestu zbrojnych wojów.
Rycerz Wojciesz doprowadził oddanych mu w opiekę ludzi do tych gór i na lewym brzegu Kaczawy, na płaskim wzgórzu, obozem się rozłożył. Wojom nakazał otoczyć to miejsce kołem i zbudował mnichom dwie chaty kurne oraz niewielką kapliczkę. Potem sprowadził żonę wraz z kilkuletnim synem, kilku rzemieślników biegłych w stawianiu budowli i rozpoczął pracę przy wznoszeniu kasztelu. Budowla nie była jeszcze całkiem ukończona, gdy któregoś popołudnia zaginął synek Wojciesza. Poszukiwania dziecka nie przyniosły żadnych rezultatów. Wojciesz postanowił sprawdzić jeszcze skalne groty zamieszkiwane przez pogan. Droga w ich pobliże okazała się jednak niedostępna. Mieszkańcy jaskiń pilnowali wszystkich ścieżek prowadzonych na szczyt góry, gdzie znajdował się niedostępny dla obcych święty gaj. Zawrócił więc Wojciesz, ale zabiegł mu drogę młody poganin i obiecał wskazać miejsce pobytu dziecka, jeśli tylko rycerz odprawi z doliny Kaczawy kapłanów i mnichów. Rycerz odparł, że zarówno on, jak i mnisi są tu z rozkazania książęcego i że wiarę w starych bogów, jeżeli nie uda się słowem, to mieczem wytępić potrafi. Jeszcze tego samego dnia, późnym wieczorem, zapłonęły chaty zakonników. Wielu podpalaczy zabito, następnie rycerz powiódł swych zbrojnych do pogańskiego gaju. Krętymi ścieżkami dotarli do szczytu, mimo oporu ludzi zamieszkujących jaskinie. Wojciesz szykował się do ataku na pogańską świątynię, gdy w jej drzwiach ukazała się procesja pogańskich kapłanów niosąca posąg swego Boga. Rycerz pozwolił im odejść pod warunkiem oddania mu syna. Wojciesz rozkazał podpalić drewniany chram. Kiedy płomienie objęły stare drewniane ściany, z wnętrza rozległ się donośny ryk, a z płomieni wyskoczył potężny niedźwiedź ze zwęgloną sierścią, który, nie zwracając nawet uwagi na wystraszonych ludzi, pomknął w dół zboczem góry.
Wojciesz na miejscu pogańskiego chramu postanowił zbudować kaplicę w podzięce Bogu za szczęśliwy powrót syna do domu. Zakonnicy odwiedli go jednak od tego zamiaru, tłumacząc, że katolicki kościół powinien znajdować się bliżej. W rok później stanęła pierwsza świątynia w pobliżu rzeki Kaczawy, a sioło, które powstało, otrzymało od imienia rycerza miano Wojcieszów. Pod względem administracyjnym Dolina Kaczawy należała do księstwa jaworskiego i znajdowała się pod panowaniem książąt świdnicko-jaworskich. W czasie wojen husycko-niemieckich w tysiąc czterysta dwudziestym szóstym roku Wojcieszów został splądrowany i dotknięty pożarem. Od tego czasu los jakby uwziął się na niewielką wieś. Przemoc, nietolerancja i klęski żywiołowe wypełniały historię miejscowości. Po przejściu Śląska w ręce Habsburgów w tysiąc pięćset dwudziestym szóstym roku pojawili się w Wojcieszowie pierwsi wyznawcy Lutra i zajęli siłą Kościół katolicki. W tysiąc sześćset ósmym roku miała miejsce gwałtowna powódź spowodowana wylewem Kaczawy. Cała dolina wypełniła się wodą. Utonęło stu dwudziestu sześciu ludzi i przeszło tysiąc sztuk bydła. czterdzieści cztery domy zostały całkowicie zniszczone. Warunki życia ludności gwałtownie pogorszyły się w czasie wojny trzydziestoletniej tysiąc sześćset osiemnaście do tysiąc sześćset czterdzieści osiem. Przemarsze wojsk cesarskich, szwedzkich, węgierskich, walki, kontrybucje, bezwzględność dowodzącego wojskami królewskimi generała Wallensteina, ciągły kwaterunek wojsk doprowadził wieś do ruiny, a wynędzniali chłopi uciekali w góry.
W tysiąc siedemset czterdziestym roku wojska pruskie opanowały Śląsk i przyłączyły go do Prus. Wkrótce potem protestanci zbudowali w Wojcieszowie zbór i szkołę. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym trzecim roku olbrzymi pożar po raz kolejny zniszczył wieś. Spłonęły folwarki, zbór ewangelicki, browar, gospoda, młyn, rzeźnia, piętnaście zagród, sześćdziesiąt osiem domów, sześciuset czterdziestu ośmiu ludzi pozostało bez dachu nad głową. Po pożarze mistrz Jakub z Legnicy wybudował nowy kościół ewangelicki. W latach tysiąc osiemset sześć do tysiąc osiemset osiem w Wojcieszowie kwaterowały wojska francuskie. W bitwie w Dolinie Kaczawy dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc osiemset trzynastego roku, w której poległa znaczna ilość żołnierzy francuskich, połączone siły prusko-rosyjskie zwyciężyły Francuzów. Wiek dziewiętnasty bardzo zmienił oblicze wsi. W okresie gwałtownego uprzemysłowienia powstał przemysł wapienniczy, wybudowano linię kolejową, elektrownię, wodociągi i sieć kanalizacyjną. Okres do wybuchu drugiej wojny światowej charakteryzował się dalszą rozbudową przemysłu wapienniczego. pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku do wapienników przybyła pierwsza grupa jeńców Armii Czerwonej. Jeńcy zostali tu zatrudnieni jako skalnicy, wiertacze i wywozili wapno z pieców. Pracowali tutaj również jeńcy francuscy. dziewiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wojska pięćdziesiątego siódmego Korpusu Pancernego Armii Czerwonej wyzwoliły Wojcieszów. Dawni mieszkańcy wsi zostali wysiedleni. Coraz liczniej osiedlali się w Wojcieszowie repatrianci z wschodu i zachodu. pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku otwarto w Wojcieszowie szkołę, gdzie prowadzono również kursy repolonizacyjne dla dorosłych.
Na nowo uruchomiono linię kolejową. Ruszył przemysł. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku rozpoczęto budowę osiedla mieszkaniowego, otwarte zostało stałe kino. Oddano do użytku boisko sportowe, powstawały nowe sklepy, księgarnia. Zbudowano przekaźnik telewizyjny, basen kąpielowy, a także drugi kościół katolicki. Rozwój Wojcieszowa był na tyle intensywny, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku otrzymał prawa miejskie. Z zabytków Wojcieszowa godny obejrzenia jest kamienny kościół parafialny reprezentujący epokę wczesnego gotyku. W Wojcieszowie Dolnym można zobaczyć pałac wzmiankowany już w tysiąc trzysta siedemdziesiątym szóstym roku, a stanowiący obecnie siedzibę szkoły podstawowej. W odległości około półtora kilometra od Wojcieszowa, po wschodniej stronie drogi do Świerzawy, znajduje się szubienica. Wojcieszowski zabytek jest najlepiej zachowanym obiektem tego typu na Dolnym Śląsku. Szubienicę zbudowano z głazów granitowych jako cylindryczną studnię. Trudno dzisiaj określić chronologię obiektu i historię jego użyteczności. Prawdopodobnie jednak ten makabryczny relikt wymiaru sprawiedliwości był niejednokrotnie wykorzystywany zgodnie ze swoim przeznaczeniem.